Jak popatrzymy na łopatkę, tu mamy kręgosłup, to czworoboczny jest o tyle interesującym mięśniem, że tu mamy część górną, tu mamy część środkową, a tu mamy część dolną. Jest to niesamowity mięsień, bo w obszarze jednego mięśnia mamy do czynienia z trzema funkcjami. Jak nie trudno się domyślić, górny trap będzie mi łopatkę podnosił. Środkowy będzie ją przybliżał do kręgosłupa, ale dolny będzie mi ją obniżał do ogonowo, czyli będzie łopatkę pchał w stronę pośladka. I teraz osoby, które mają problem z ruchem rotacyjnym, z sięgnięciem po coś, przewlekły ból tutaj, łopatka jest ustawiona w taki sposób. Nadaktywny jest górny czworoboczny, nadaktywny jest dźwigacz. No i jeżeli te mięśnie są nadaktywne, to co one wyłączą? No wyłączą dolny czworoboczny. A więc ściąganie wyciągu górnego powoduje, że ja uczę moją łopatkę ślizgu doogonowego, czyli angażuję do pracy oprócz najszerszego ten segment. I często też jest tak, że pacjenci, którzy przychodzą na fizjo, jak się garbią, to zobaczcie, że oni zgłaszają ból w którym odcinku, którego segmentu i chrypie o tu, między łopatkami, a więc prostownik jest permanentnie rozciągnięty i czworoboczny dolny właściwie w cudzysłowie błaga o to, żeby przepompować przez niego krew, aby go napiąć, aby go aktywować. I osoba, która się garbi, tu czuje ból, ale to jest przecież ból wynikający z permanentnej ekscentryki, z rozciągnięcia. Wzmacniamy to w ćwiczeniu, jakim jest ściąganie wyciągu górnego. Jeżeli ja się garbię, jeżeli moja łopatka jest położona, to ja muszę ją nauczyć, że ten mięsień, ta część mięśnia czworobocznego też zarządza jej ustawieniem.